Teraz tym bardziej mam motywację, żeby dalej iść w tym kierunku, trenować. Bez tego roweru to nic by z tego nie było. Więc marzyłem o tym, żeby gdzieś tam wystartować, zmierzyć się, ale no, przeszkodą było to, że nie mam odpowiedniego sprzętu, tak?
Już od samego początku zainteresował się z nami pan Jurek Jagoda, który właśnie zaoferował wsparcie przy wrocławskim Rowerze Spotkań i później gdzieś przetworzyła się właśnie wypożyczalnię rowerów integracyjnych we Wrocławiu.
Jego prośba skierowana do mnie, a moja później do kolegów z Rotary, no właściwie zależała w dużym stopniu od tego, czy znajdziemy kogoś takiego, kto zapali się do tego projektu. Ja mówię często o Eli Wroneckiej, że ona jest chubka. Ja jestem krzesiwko, ona jest chubka. To dzięki niej zawsze wykrzeszamy ogień. To Elka była głównym motorem zebrania pieniędzy. Pomysły są piękne, ale pieniądze pozwalają je zrealizować.
Moja historia zaczęła się w 2013 roku, kiedy wspólnie dzięki wsparciu m.in. Rotary Club udało nam się pozyskać środki i zakupić pierwsze trzy handbike'i do wypożyczalni. Od tego czasu staram się regularnie w miarę oczywiście możliwości pogodowych i czasowych jeździć tymi rowerami.
Bale rotariańskie służą realizacji idei rotariańskiej. Robimy to co roku. Na ostatnim balu rotariańskim zebraliśmy około 40 tysięcy złotych, a dokładnie 44 tysiące złotych, które przeznaczyliśmy na handbike'i. I ja myślę, że to jest bardzo dobra forma połączenia zabawy, krzewienia idei rotariańskiej i pomocy osobom, które tej pomocy potrzebują.
Nie chciałbym wyznaczać jakby specyficznego celu, ale fajnie, żeby na przykład 3, 4, 5 rowerów przybyło, tak? Ponieważ mamy osoby, które do nas przyjechały i wiemy konkretnie, że jeśli zakupimy jeszcze rowery z takimi dodatkowymi udogodnieniami, będą one po prostu służyły kolejnym osobom.
Mamy zamiar kontynuować ten projekt, co oczywiście zależy od tego, czy uda nam się zebrać następne pieniądze, o co zresztą Państwa bardzo prosimy.